Paweł Stawarczyk, witam serdecznie. Starsza pani podbija świat. Angielski dla seniorów. Part twenty-one. Dzisiaj mam miłą niespodziankę dla Was. Ale przypomnijmy sobie najpierw, że mówimy no właśnie. Exactly. Exactly. No to dzisiaj miłe słówko. To rest. Odpoczywać, odpocząć. To, co jest miłe, jest, że wymawiamy tak, jak tutaj piszę. Więc powtórzmy dwa razy. To rest. To rest. A teraz wciśnijmy guziczek przerwy i zastanówmy się, jak powiedzieć potrzebuję odpocząć. I need to rest. I need to rest. Minuta czy chwila to będzie a minute. Akcentujemy pierwszą sylabę, my, miękkie y w obydwu sylabach. Piszemy i u, a wymawiamy dwa razy miękkie y. Minute. To powtarzamy dwa razy. Minute. Minute. For a minute to będzie przez chwilę, czy przez minutę, na chwilę, na minutę, czy chwilę, czy minutę. For a minute. I teraz to for a się zlewa. For a, for a. Nie mówimy for a, tylko for a. For a. Zlewa się tak jak wiele słów w języku polskim. For a. I akcentujemy minute. Więc powiemy for a minute. For a minute. To powtórzmy dwa razy. For a minute. For a minute. To jak powiedzieć odpoczywać? To rest. To rest. A jak powiedzieć potrzebuję odpocząć, potrzebuję odpoczywać? I need to rest. I need to rest. A jak powiedzieć przez chwilę, na chwilę, chwilę? For a minute. For a minute. To teraz jak powiedzieć potrzebuję chwilę odpocząć? I teraz w języku polskim to chwilę dajemy w środku zdania, natomiast po angielsku to for a minute damy na samym końcu. Wciśnijmy guziczek przerwy i spróbujmy. Potrzebuję odpocząć chwilę.
I need to rest for a minute. I need to rest for a minute. Moim zdaniem jest to zdjęcie doskonałe na właśnie takie wyrażenie. Tylko na chwilkę tak można odpocząć. No więc jak powiedzieć, potrzebuję chwilę odpocząć? I po polsku tą chwilę dajemy w środku zdania, natomiast tutaj po angielsku na końcu. Jak powiedzieć, potrzebuję chwilę odpocząć? I need to rest for a minute. I teraz popatrzymy sobie na akcenty. Akcentujemy w tym zdaniu, w tej melodii zdania słowo rest. I need to rest for a minute. To min też jest w tej melodii zdania akcentowane. I need to rest for a minute. I pamiętamy, że for a się zlewa. I need to rest for a minute. No i teraz słówko OK, znane już z polskiego. W tej chwili to słówko jest rozpowszechnione na całym świecie, wszyscy je używają i wszyscy je rozumieją. Nie wiadomo dokładnie, skąd się ono wzięło, przypuszcza się, że ze Stanów Zjednoczonych i rozeszło się po całym świecie. Istnieje wiele różnych teorii i dyskusji, my przyjmiemy, że nie wiadomo, skąd się wzięło i co dokładnie oznacza. W tej chwili oznacza po prostu dobra. I wymawia się OK. Po polsku mamy płaskie samogłoski, więc mówimy OK, ale po angielsku OK. I ten gest po, lewej, po prawej stronie, który mamy, już go znamy z poprzednich, wczesnych bardzo poziomek, a oznacza on aprobatę, pochwałę. Lepiej go nie stosować, bo w niektórych krajach jest obraźliwy, natomiast dobrze jest rozumieć, jak Amerykanie go używają. Angielski ma dwie formy zapisu, jak widzimy. Bardziej popularna jest ta prostsza, O K, OK, więc zalecam stosowanie tej prostszej. A jeśli się zapytamy OK, pytająco, ten głos idzie do góry, OK, to znaczy pytamy się, czy to jest w porządku. I po polsku moglibyśmy powiedzieć dobra, czyli nie jest to jakieś bardzo eleganckie pytanie, ale tak możemy zapytać się rodziny, przyjaciół. Dobra? OK? OK? Dobra? No to jak powiedzieć po angielsku minuta, chwila?
A minute. A minute. A jak powiedzieć odpoczywać, odpocząć? To rest. To rest. A jak powiedzieć na chwilę, przez chwilę, chwilę, minutę? For a minute. For a minute. A jak powiedzieć potrzebuję chwilę odpocząć? I need to rest for a minute. Jak chcemy się zapytać, czy to w porządku. Dobra? Dobra? To dodajemy OK. Więc powtórzmy to dwa razy. I need to rest for a minute. Okay? I need to rest for a minute. Okay? Potrzebuję chwilę odpocząć, dobra? Exactly. Exactly. A jak powiedzieć zatrzymaj się, oddychaj i uśmiechnij się? Stop, breathe and smile. Stop, breathe and smile. Exactly. Exactly. A jak powiedzieć potrzebuję chwilę odpocząć, dobra? I need to rest for a minute. Okay? I need to rest for a minute, okay? Exactly. Exactly. A jak powiedzieć jedno jajko, dwa jajka? One egg, two eggs. One egg, two eggs. Exactly. Exactly. A jak powiedzieć potrzebuję chwilę odpocząć, dobra? I need to rest for a minute, okay? I need to rest for a minute, okay? Exactly. Exactly. A jak powiedzieć mój numer telefonu to? My phone number is. My phone number is. Exactly. Exactly. A jak powiedzieć potrzebuję chwilę odpocząć, dobra?
I need to rest for a minute, okay? I need to rest for a minute, okay? Exactly. Exactly. A jak powiedzieć mój numer lotu to? My flight number is. My flight number is. Exactly. Exactly. A jak powiedzieć potrzebuję chwilę odpocząć, dobra? I need to rest for a minute, okay? I need to rest for a minute, okay? Nie wiem jak wy, ale jak patrzę się na tego pana, to chciałbym sobie usiąść. No to w następnej przygodzie nauczymy się, jak powiedzieć, że chciałbym czy chciałabym usiąść.